Dzień dobry Państwu, z tej strony Magdalena Krakowska z Radia 3ZZ. Mamy tutaj zaszczyt gościć w RDA w Domu Polskim imienia Świętego Jana Pawła II pana Stanisława Michalkiewicza, który odwiedził Australię i zamierza tutaj chyba troszeczkę popodróżować. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Chciałabym przede wszystkim zapytać pana o jedną rzecz, dlatego że doszły do nas słuchy, że był pan przesłuchiwany na lotnisku w Melbeurne. Czy to prawda?
To prawda, tak. W ogóle to się zaczęło już w Abu Dabi, bo na lotnisku w Abu Dabi z megafonów lotniskowych usłyszałem swoje nazwisko. No i po chwili tam znalazł mnie tam funkcjonariusz, który właściwie tylko trzymał telefon, bo rozmówcą zasadniczym był pan, który się przedstawił jako oficer imigracyjny australijski.
O.
No i pytał mnie, a po co, a na co, a gdzie i tak, z kim i za ile i tak dalej.
Aha.
No i to dosyć długo trwało, tym bardziej, że ja nie znam angielskiego, prosiłem, żeby jakiegoś rozmówcę, który mówi po francusku, to, ale w końcu zadzwoniliśmy do córki, do Chicago, która zna angielski, w związku z tym ona tam, ja jej mówiłem, ona mówiła temu funkcjonariuszowi, a tamten <laughs> przez taki głuchy telefon się porozumiewaliśmy i to trwało trochę, ale już godzina odlotu się zbliżała, więc zwolnił mnie ten rozmówca anonimowy.
Aha. A.
No i rzeczywiście tutaj na lotnisku w Melbeurne taka bardzo miła pani mnie poprosiła do pokoju obok i tłumacz był na telefonie z językiem francuskim. No i ja mówię, że chciałbym się dowiedzieć, co się stało i dlaczego tutaj zostałem zatrzymany. On to przetłumaczył, ale przetłumaczył, że zostałem aresztowany. A ta pani mówi, nie jest pan aresztowany, my tylko tutaj chcemy parę pytań panu zadać. No i rzeczywiście tam zadawała mi różne pytania, notowała moje odpowiedzi i zanosiła potem do kogoś jeszcze ważniejszego, nie wiem kto to był, bo to było w innym pomieszczeniu, za drzwiami to było. Tak, no i to po tych indagacjach właściwie nie bardzo wiem, o co chodziło. Domyślam się, że wpłynął jakiś donos do tych służb granicznych, żeby mnie tam nie wpuszczać i tak dalej.
Mhm.
No i one musiały to sprawdzić, te służby, także no i sprawdziły i w końcu dobrze się skończyło.
Tak.
Ta pani powiedziała, że już mogę iść sobie i tyle.
A proszę powiedzieć ten donos właśnie, bo nas to interesuje, czy taki zwykły, nie wiem, przedstawiciel Polonii australijskiej może taki donos złożyć, czy to był donos złożony z Polski, czy to był donos złożony przez kogoś ważnego. To pytanie moje, kto według pana mógł donieść? Dlatego, że spotykaliśmy się z takimi sytuacjami też w Londynie, kiedy ostatnio odwołano debatę. Co pan myśli, jak to się dzieje? Kto to może robić?
Myślę, że każdy, bo wie pani, w Polsce w tej chwili taka została proklamowana po zabójstwie prezydenta Adamowicza nieubłagana wojna z nienawiścią. No i z nienawistnikami też. No i ktoś z Polski mógł to zrobić. Skoro na lotnisku w Abu Dabi już to się okazało, ale mógł ktoś to zrobić również z Australii i przypuszczam, że raczej stąd, dlatego że no, służby graniczne australijskie niekoniecznie musiałyby reagować na donosy z Polski, natomiast na donosy z Australii to musiały. No i przypuszczam, że to było, że tu wyszła ta informacja stąd. Być może, że mam tu jakichś nieprzyjaciół, którzy też nienawiści nienawidzą, <laughs> więc...
No tak, rzeczywiście. Kolejne moje pytanie byłoby, może to już potem, kiedy już się zacznie spotkanie. Przepraszam za te hałasy, bo tutaj cały czas trwa ustawianie krzeseł, przygotowanie sali do spotkania z panem Stanisławem, stąd przepraszam za te problemy tutaj techniczne z dźwiękiem czasami. Ale w każdym razie może to jest pytanie już na spotkanie, ale oczywiście chodzi o to, że co można w tej sytuacji, w której oczywiście jesteśmy tutaj walcowani przez ten idący raźno marksizm, komunizm, co można w tej sytuacji zrobić? Brakuje jakiejś prawicowej czy katolickiej partii w Polsce ewidentnie. W tej chwili się organizuje prawica, w sensie widziałam, że pan Grzegorz Braun z panem Winnickim i z panem Korwinem Mikke, tak, tworzą w tej chwili jakiś front narodowy, który będzie startował na razie do Parlamentu Europejskiego, a jest nadzieja, że również dalej.
Mikke.
I chciałam zapytać, czy pan jest bardziej politykiem, czy bardziej publicystą, czy pan się identyfikuje z tą nową siłą tak zwaną?
Ja jestem publicystą. Ja się z takiej czynnej polityki wycofałem 10 lat temu, bo wie pani, trudno jest pogodzić takie role publicysty i polityka, bo publicysta, który jednocześnie jest politykiem, nie jest tak wiarygodny bardzo, dlatego że ludzie nie są do końca pewni, ci, którzy go czytają, którzy go słuchają, czy on to mówi, co mówi, dlatego, że tak myśli, czy dlatego, że chce wyłudzić głosy.
Mhm. Aha.
I żeby uniknąć takich sytuacji, to ja postanowiłem zostać publicystą i do czynnego życia politycznego się nie włączać. Natomiast oczywiście sympatię mam i uważam, że ta koalicja, o której pani wspomniała, no to by było coś nowego.
Mhm.
Także uważam, że należałoby im dać szansę. Czy oni na te szanse zasługują, no to się okaże.
Mhm.
Ale bo w przeciwnym razie, jeśli nie Zostanie wpuszczona taka dawka świeżej krwi na tą polityczną scenę, no to będziemy mieli taką, to zresztą widać już dzisiaj, taką licytację o różnicę łajdactwa. A to w ogóle sprawy państwowe są na uboczu, w ogóle pominięte. Tylko kto jest tam większym, a kto mniejszym <laughs> złoczyńcą. No ale to wynika z takiego dychotomicznego podziału. Właściwie polemika polityczna czy wybory przestały być taką dyskusją programową, stały się plebiscytowe. Czy jesteś za PiS-em, czy za Platformą i właściwie to niczego już nie trzeba mówić o państwie, ani o sytuacji międzynarodowej.
Tak.
To jest bardzo źle.
Tak.
I dopływ świeżej krwi na scenę polityczną jest w tej sytuacji niezbędny, żeby to przerwać, bo to nas donikąd nie zaprowadzi.
Chciałam się jeszcze zapytać o wybory w Gdańsku. Startuje pan Grzegorz Braun. Jak pan to widzi? Co to jest w ogóle za akcja? Czy to jest jakby popularyzacja tego nowego frontu? Czy to jest naprawdę jakaś poważna oferta dla Gdańska? Jak pan to widzi?
Wie pani, tam kontrkandydatem czy kontrkandydatką jest ta pani wiceprezydent.
Aha.
I ponieważ Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska nie wystawiły żadnych kontrkandydatur, to właściwie byłyby takie wybory jak do Frontu Jedności Narodu, że <laughs> jest jedna lista, jeden kandydat i tylko trzeba tam statystować przy tym wyborze.
No.
No i
A pan Walentynowicz nie startuje?
nie słyszałem.
Aha, bo ja słyszałam coś tam, że...
Nie słyszałem. Nie, to być może, że już po moim wyjeździe, ale wtedy jeszcze nie.
Mhm.
No i ja sympatyzowałem z tym pomysłem startu Grzegorza Brauna, chociaż nie wydaje mi się, żeby on w Gdańsku te wybory wygrał.
Mhm.
Ja jemu nawet mówiłem, że być może lepszym kandydatem byłby inny, nawet wymieniłem nazwisko, ale nie chcę go powtarzać, żeby to, wie pani, nomina sunt odiosa. Dlatego, że ten pan był już kiedyś we władzach miejskich Gdańska i jest gdańszczaninem, podczas kiedy Grzegorz Braun nie jest gdańszczaninem.
Tak.
W przypadku wyborów samorządowych to ludzie raczej tak wolą swojego niż spadochroniarza.
Za swojego. Tak.
No i to mam tylko takie obawy, czy właśnie te obawy się nie sprawdzą przy wyborach na prezydenta Gdańska.
Mogę jeszcze jedno pytanie?
Proszę bardzo.
<laughs> Bo na naszej scenie publicystycznej, czy może filozoficznej, nie wiadomo jak to nazwać, znalazł się pan Krzysztof Karoń, który jest jakby takim myślicielem, który ma bardzo dużo ciekawych spostrzeżeń i dużo pracy włożył w to, żeby pokazać jakby Całą istotę, całą przyczynę tego, co się w tej chwili dzieje, tak? I jak pan ocenia to zjawisko pana Krzysztofa Karonia? Czy pan się zgadza z jego jakby spojrzeniem na świat? Bo wiem, że różnica między panami jest chyba w tym, że on uważa, że na razie wolny rynek jest niemożliwy ze względu na to, że ludzie jeszcze nie są jakby moralnie przygotowani do puszczenia ich na żywioł, a pan uważa, że jednak rynek się sam wyreguluje. Jak to jest?
Proszę pani, ja znam pana Karonia osobiście. Miałem okazję razem z nim występować chyba dwu czy trzykrotnie w radio i właściwie w radio, bo w radio wnet i w polskim radio. No i on się zajmuje, on się przedstawia, prezentuje się jako dyletant. Nie, to tak trochę, wie pani, zbytnia skromność przez niego przemawia. On jest dosyć dobrym znawcą tych problemów marksistowskich i tego marksizmu kulturowego. To akurat jest tutaj bardzo dobrze zorientowany. I tu właściwie ja nie mam żadnych uwag do tego, co on mówi, bo tak samo to zjawisko charakteryzuje. Natomiast rzeczywiście co do kapitalizmu i wolnego rynku, to uważam, że nie ma racji pan Karoń, dlatego że tu wystarczy, wie pani, takie proste pytanie zadać każdemu, czy na przykład gdyby był producentem wichajstrów, to by wolał sam decydować o tym, ile tych wichajstrów ma wyprodukować, komu sprzedać, za ile sprzedać, kiedy sprzedać i tak dalej, czy żeby mu to ktoś mówił, jakiś urzędnik. Więc większość ludzi normalnych uważa, że lepiej jest jak oni sami, czyli są zwolennikami wolnego rynku. Tyle tylko, że nie zawsze zdają sobie z tego sprawę. Czy do zaistnienia wolnego rynku jest konieczne jakieś minimum etyczne? Tak. Wolny rynek nie może funkcjonować normalnie bez minimum etycznego. No ale dlaczego mielibyśmy czekać na to pojawienie się tego minimum etycznego i kto miałby nas tu w tym kierunku wytresować? Ja myślę, że trzeba podjąć to wyzwanie. I zresztą nie jest ono takie karkołomne, nie jest ono takie ryzykowne, dlatego że no, wolny rynek funkcjonował jednak w przeszłości. To, że teraz państwa, rządy się wtrącają coraz bardziej w gospodarkę, no to jest faktem, ale to nie znaczy, że wolny rynek jest niemożliwy. Skoro coś istniało, to znaczy, że jest możliwe.
Mhm.
Uczestniczyłem w takiej dyskusji telewizyjnej w Katowicach na temat sklepów wielkopowierzchniowych, że one są zagrożeniem dla drobniejszych kupców, właścicieli mniejszych sklepów. Rzeczywiście są. Rzeczywiście są. No i większość tych dyskutantów tam była zdania, że trzeba te sklepy pozamykać.
Te wielkopowierzchniowe. Ja zwróciłem uwagę, no dobrze, nawet jak pozamykamy te sklepy wielkopowierzchniowe, no to nadal będą większe i mniejsze. I te większe będą zagrożeniem dla tych mniejszych. To te większe też trzeba będzie pozamykać, no bo żeby wyeliminować takie zagrożenie.
A wtedy te mniejsze staną się większymi i wtedy zaczną...
Tak, więc nie. I zostaniemy na łóżku polowym na chodniku, bo to ono już dla nikogo nie stanowi zagrożenia, tylko że chyba nie o to nam chodzi. No i powiedziałem, że tacy drobniejsi handlowcy bez konieczności zmiany prawa w Polsce mogliby temu zagrożeniu stawić czoła, bo na czym polega przewaga sklepu wielkopowierzchniowego? Że on jest swoim własnym hurtownikiem. On omija jedno ogniwo tego łańcucha pokarmowego i z tego korzysta. Ale mówię, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby właściciele sklepów mniejszych utworzyli konsorcjum, czyli wspólne biuro zakupów.
Mhm.
Wspólne biuro zakupów i w ten sposób też to konsorcjum stałoby się hurtownikiem i szanse by się wyrównały.
No.
I co mi powiedzieli ci partnerzy w dyskusji? Że to jest niemożliwe, bo jeden drugiego by oszukiwał. O i to właśnie dlatego jest pewne minimum etyczne konieczne, bo wolny rynek nie może funkcjonować bez tego. Nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele takich naszych codziennych czynności jest opartych na bezgranicznym zaufaniu do innego człowieka. No, idzie pani do restauracji,
Mam nadzieję, że ten pan nie wrzucił czegoś do zupy.
że pani nie aż tak, cyjanku potasu nie wrzucił, tak, tylko że to będzie smaczne i tak dalej. Wsiada pani do samolotu, no to że tam on, tak, że on tam śrubki są poprzykręcone, że on wyląduje, że tam ten się nie upije, ten pilot i tak dalej.
Liczę na to, że ktoś te śrubki poprzykręcał.
Bez zaufania życie byłoby po prostu niemożliwe. Ja sobie nie wyobrażam, bo można oczywiście w ramach dbałości o bezpieczeństwo powiedzieć tak, no ilu nieszczęść by się dało uniknąć, jakby ludzie nie wychodzili z domów, prawda? No to prawda. No ale to co, mają nie wychodzić z domów, <laughs> żeby uniknąć rozmaitych nieszczęść?
No tak.
Także ja myślę, że trzeba mieć większe zaufanie do tego, że ludzie postępują rozsądnie. Zresztą jest to udowodnione naukowo. Jest taki, nie wiem czy żyje, bo on amerykański ekonomista, on się nazywa Gary Stanley Becker. On dostał Nagrodę Nobla z ekonomii w 1992 roku za udokumentowanie spostrzeżenia, że ludzie zachowują się tak, jakby kalkulowali, nawet jak sobie nie zdają z tego sprawy.
No i tak jest. I dlatego, ponieważ ludzie zachowują się rozsądnie, większość ludzi to nie są złodzieje, ani tam bandyci, ani jacyś złośliwcy, to są ludzie normalni i mają pewne poczucie etyki. No, że na przykład no nawet jak mają okazję, żeby coś ukraść albo kogoś oszukać, to nie wykorzystają takich okazji. I na wolnym rynku jest to zresztą w pewnym sensie wymuszane. Ja o tym się przekonałem, jak pierwszy raz wyjechałem do Francji, jeszcze za komuny. I pracowałem w restauracji jako pikolak. I zrozumiałem, że tam właśnie w odróżnieniu od sytuacji w Polsce, gdzie były wymagane jakieś mnóstwo zaświadczeń, poświadczeń, tego, tam nie, tam umówi się ktoś na gębę, jak to się mówi, i te umowy są respektowane i to nie tylko w jakichś drobnych sprawach. Poznałem takiego starszego pana, Francuza, który był w zarządzie koncernu naftowego i on mi opowiadał, że milionowe transakcje się załatwia przez telefon i one są realizowane. Nie to, że tam pieczątka by tu nic nie zmieniła <laughs> i papierek. Prawda? Więc to minimum etyczne funkcjonuje, gospodarka się rozwija. Jest jeszcze jeden taki, to on już nie żyje, drugi amerykański ekonomista, Maurycy Rothbard. I on powiada tak, że normalnie człowiek, który chce osiągnąć zysk, to owszem, no to motywowany może być chciwością, jasne, ale jeśli chciałby zadośćuczynić swojej chciwości na rynku, to musi, nie mówimy o złodziejach oczywiście, to musi coś dobrego wyświadczyć drugiemu człowiekowi. Sprzedać mu to, czego on potrzebuje, ugotować mu obiad, uszyć mu ubranie, przewieźć go z miejsca na miejsce, popilnować mu dzieci, wyleczyć go z choroby. Musi to zrobić, bo inaczej nie może liczyć na zysk. I tylko powiada Rothbard, jedna grupa społeczna tego nie musi robić. To są funkcjonariusze publiczni, którzy swoje wynagrodzenia wymuszają siłą. Nawet nie dają nam szansy, żebyśmy się przekonali, że ich praca jest pożyteczna.
No tak, najczęściej zresztą powiedzmy sobie, że nie jest. No, można by było zlikwidować część tej biurokracji, byłoby to troszeczkę...
Jestem tego samego zdania, bo ta znaczna część biurokracji żyje z utrudniania ludziom życia.
Tak, tak.
To i w Polsce to jest oczywiście rozwinięte, ale na przykład ku mojemu żalowi, bo ja lubię Francję. Teraz moja córka była w ubiegłym roku tam na takim rocznym studium prawa europejskiego. I to, co ona opowiadała, to po prostu biurokracja się rozwinęła do rozmiarów monstrualnych. Za moich czasów, to znaczy w latach 70., kiedy ja byłem tam w Paryżu, no to żeby kupić sobie taką carte orange, to się nazywa, Na wszystkie środki komunikacji miejskiej to wystarczyło zdjęcie mieć i w kasie metra, w stacji metra można było to załatwić od ręki. A teraz nie. Teraz trzeba jakieś zaświadczenia, jakieś, że się mieszka. No w ogóle niesamowite utrudnienie. Ona to przez 2 tygodnie załatwiała. Także no, to pokazuje, do czego ta biurokracja tak naprawdę służy.
Mhm. Super. A proszę jeszcze powiedzieć, panie Stanisławie, bo my tutaj żyjemy w Australii, w Polonii. Pan przejeżdżał przez te różne kontynenty, spotykając się z różną Polonią. I na przykład tutaj w Australii jest taki, bardzo się przenosi ten podział z Polski. To, co pan mówił, że ktoś doniósł na pana, że pan tu przyjeżdża i został pan na lotnisku przesłuchany i tak dalej. To jakby jest wynikiem tego. Zresztą bardzo wiele tutaj takich właśnie grup na Facebooku i tak dalej jest organizowanych jakby specjalnie przez osoby o poglądach lewicowych po to, żeby pod tam pozorem różnych takich treści niby obojętnych od czasu do czasu robić wrzutkę taką jakby polityczną, tak? I bardzo wiele tutaj właśnie jest takich, właściwie można powiedzieć, że jest taka pajęczyna lewicowa na całej Polonii, można powiedzieć. Tam nie będę wchodziła w jakieś tam szczegóły.
Mhm.
Jak to wygląda w innych grupach polonijnych?
Podobnie, podobnie. I tak samo jest w Europie, znaczy w krajach zachodniej Europy, gdzie tam są duże, tak jak w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii, bardzo duże już skupiska polskie. Podobnie jest w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
No innych tam nie znam, ale to się niczym nie różni.
Aha.
To bardzo źle jest, bo Polonia zamiast kierować swoją energię i aktywność na wywieranie wpływu korzystnego dla Polski w krajach swojego osiedlenia, to zaczyna całą energię kierować na zwalczanie siebie nawzajem.
Mhm. Tak.
I to nikomu nie przynosi żadnego pożytku, natomiast pozwala wykorzystywać, rozgrywać Polonię przez inne narodowości czy inne państwa.
Mhm. Mhm.
I no, podam przykład, że możliwe jest wspólne zdanie. Kiedy jeszcze Edward Moskal w Stanach Zjednoczonych był prezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej, to pod petycją do Kongresu w sprawie przyjęcia Polski do NATO zebrał 9 milionów podpisów. 9 milionów głosów nikt w Ameryce zlekceważyć nie może, ale to się zaraz rozleciało następnego dnia. Ale to, że udało mu się, to znaczy, że to jest możliwe.
Aha. Tak.
I trzeba obmyślać takie sposoby, żeby do tego doprowadzić. Ja jestem zwolennikiem takich metod łagodnych, które nikogo do niczego nie zmuszają, ale Sprzyjają pewnym procesom, pozwalają na uruchomienie pewnych procesów i sprzyjają im. I będę to w niedzielę o tym mówił tutaj.
No, my jutro też jedziemy na pana spotkanie, także będziemy jeszcze mogli kontynuować tą dyskusję jutro.
To no ja...
Może coś się nagra przed w Rowville również.
No bardzo proszę, tak. Bardzo proszę, bo chodzi o to, żeby Polacy mieszkający za granicą, znaczy uściśle to obywatele polscy, ci, którzy mają polskie obywatelstwo, nie wszyscy mają, ale ci, którzy mają polskie obywatelstwo, żeby mieli reprezentację polityczną w Polsce.
Mhm.
W Polsce.
Powinni mieć, ale powiem panu także, żeby kto tą reprezentację typuje. Typują pewni ludzie, którzy typują
Ale to właśnie to tak jest do tej pory, ale to właśnie trzeba zmienić.
no.
W jaki sposób? Otóż ja to 10 lat temu chyba przedstawiłem w Chicago w Zarządzie Głównym Kongresu Polonii Amerykańskiej i to tam takie wzbudziło zainteresowanie pana Spuli i tak dalej, no ale żadnych takich kroków nie ma w tym kierunku dalszych. O co chodzi? Żeby obywatele polscy mieszkający za granicą nie musieli głosować na kandydatów wysuniętych przez kogoś innego w okręgu wyborczym Warszawa-Śródmieście, tylko żeby sami mogli wysuwać kandydatów.
Mhm.
Wie pani, konstytucja nie uzależnia praw politycznych od miejsca zamieszkania. Może sobie obywatel mieszkać gdzie chce, ale ma takie same prawa polityczne jak każdy inny. W związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby państwa pozbawiać tego prawa.
Oczywiście.
To jest nawet sprzeczne. Aha. To jest nawet sprzeczne, jak powiadam, z porządkiem prawnym polskim. No ale żeby takich kandydatów wysuwać, to od razu się pojawia pytanie, no dobrze, ale w którym okręgu wyborczym? I ja proponuję, żeby okręgiem wyborczym był kontynent. Ameryka Północna, jeden okręg wyborczy, 4 posłów wybiera. Ameryka Południowa i Środkowa, drugi okręg wyborczy, też wybiera 4 posłów. Europa, trzeci okręg wyborczy, wybiera 4 posłów i Australia, czwarty okręg wyborczy, wybiera 4 posłów. Dlaczego 16? Dlatego, że 15 to jest minimum, żeby powstał klub poselski w Sejmie. Więc wtedy by mogli ci posłowie polonijni założyć klub poselski, a lider tego klubu poselskiego bierze udział w konwencie seniorów, no współdecyduje o tym, co Sejm będzie robił.
A, okej, dobrze. No tak, w Senacie.
Plan pracy, tak, ustala. No i
Ale musieliby mieszkać wtedy w Polsce, przenieść się do Polski, rozumiem raczej.
nie, przylatywać na sesję, tak, nie musieliby mieszkać.
Przylatywać na sesję, okej.
Dlaczego?
Problemem jest u nas prawdopodobnie to, że wiadomo mniej więcej, kto będzie typował ewentualnych.
Proszę pani, typować mogą wszyscy. Jeżeli ktoś Że tak powiem, nie będzie przywiązywał do tego wagi i nie będzie mu się chciało, no to niech nie ma pretensji do kogoś innego, że tamtemu się chciało. No to, wie pani, widziały gały, co brały. Natomiast no, to wytypować kandydata to jest, ale on jeszcze musi być wybrany. No, że został wytypowany, proszę bardzo, wytypujcie sobie kogo chcecie, natomiast jeszcze trzeba go wybrać. I to jest, wie pani, to właśnie, że trzeba takiego posła wybrać, to jest metoda sprzyjająca politycznej integracji. Bo przecież jakieś minimum organizacyjne trzeba podpisy zebrać, tego, no, potem doprowadzić do wyboru tego człowieka, a no to już pewne minimum organizacyjne jest.
No tym bardziej, że trzeba się sprzeciwić pewnym siłom, które już te organizacje mają tutaj.
A no tak, a poza tym ten poseł, jak już by został wybrany, to by chciał być wybrany drugi raz. I on już by dbał, żeby ta organizacja, która go wysunęła i go wybrała, doprowadziła do jego wyboru, żeby się nie rozleciała następnego dnia. I właśnie o to chodzi. Tak krok po kroku, bez zmuszania kogokolwiek do czegokolwiek, po 30 latach mielibyśmy Polonię zorganizowaną w lobby polityczne.
Super, to jest piękna myśl. Dziękuję bardzo, panie Stanisławie, to jest świetny pomysł.
Proszę bardzo.
Myślę, że będziemy nad tym pracować i promować ten pomysł tutaj w radiu.
No to trzeba tylko nakłonić, przekonać władze państwowe w Polsce, żeby taką zmianę do ordynacji wyborczej wprowadzili, bo to konstytucji nie trzeba zmieniać, tylko ordynację trzeba zmienić odpowiednio. I to niezbyt tam nawet duża zmiana, tylko taka drobna, kosmetyczna zmiana.
Panie Stanisławie, proszę jeszcze powiedzieć, z tych książek, które tutaj widzimy na stole, którą by najbardziej pan polecał osobom, które jeszcze nie czytały pana książek?
No, wszystkie bym polecał, bo chociaż najlżejszą taką książką, która tak nikogo politycznie tam nie musi bulwersować, to jest Ameryka i egzotyka, bo to są takie relacje z podróży moich rozmaitych po świecie. No i myślę, że mogą być ciekawe jako taka lektura prawie że rozrywkowa. Natomiast te inne to już są politycznie zorientowane. Te naziści i szabesgoje, Niemcy, Żydzi i Volksdeutsche, czy Małe kroki ku Wielkiej Polsce, no to już są takie książki polityczne.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.